Po pierwsze, rzeczywiście flozyny, czyli inhibitory SGLT2, są game changerem, dlatego że to są leki, na które nefrolodzy w pewnym sensie czekali. Dodane do podstawowej blokady układu renina-angiotensyna-aldosteron, czyli do ACE inhibitora albo ARB blokera, one wydłużają życie naszym pacjentom o ponad 1/3 przypisanemu im czasowi trwania tego życia. Nefrolodzy nie mieli od dawna tego rodzaju asortymentu terapeutycznego. Co więcej, to są leki, które działają na różnym etapie przewlekłego uszkodzenia nerek, czyli zarówno na tych wczesnych etapach, jak i na tych dosyć późnych etapach, bo do GFR-u 25, a nawet 20, jak pokazują badania. Rzadziej pacjenci wchodzą w schyłkową niewydolność nerek, rzadziej muszą podejmować leczenie nerkozastępcze, bądź ten okres do dojścia do hemodializoterapii, czy dializoterapii otrzewnowej, czy do przeszczepienia nerki po prostu jest dłuższy. Dla tych pacjentów jest to czas darowany. W związku z tym, ponieważ leki te dołączone do podstawowej blokady RAA zmniejszają albuminurię, a nawet ją hamują, podane na wczesnych etapach mogą doprowadzać do odwrócenia wręcz zmian, które się jeszcze nie utrwaliły w nerkach. Natomiast redukując albuminurię w późniejszych etapach, wpływają i zasadniczo modyfikują ryzyko sercowo-naczyniowe u tych pacjentów, bo jak Państwo wiecie, pacjenci z chorobami nerek nie umierają z powodu mocznicy, ale umierają na zawały i na udary, czyli na powikłania sercowo-naczyniowe. I niestety umierają wielokrotnie częściej aniżeli populacja, która nie jest obarczona przewlekłą chorobą nerek. Czy to jest duży problem? To jest bardzo duży problem, bo okazało się, że przewlekła choroba nerek jest dosłownie epidemią, która kroczy za cukrzycą i za nadciśnieniem tętniczym. Są to dwie potężne grupy ryzyka, gdzie przewlekła choroba nerek jest właściwie wpisana w postęp tych chorób, więc kroczy tuż za, a potem dokłada się ze swoimi powikłaniami. Rozpoczyna się spirala bardzo niebezpiecznych zdarzeń. Ale dobrze wiemy, że grupy ryzyka to nie tylko nadciśnienie i to nie tylko cukrzyca, ale również choroby genetyczne, ale również wielotorbielowate zwyrodnienie nerek, kłębuszkowe zapalenie nerek, różnego rodzaju choroby nerek per se, jak cewkowo-śródmiąższowe zapalenia nerek, które bardzo często są powikłaniami związanymi z nawracającymi infekcjami układu moczowego, a te są bardzo popularnym zjawiskiem. No i również szereg chorób autoimmunologicznych, jak również hematologicznych, czyli grup ryzyka jest sporo. Niemniej jednak ta cukrzyca i nadciśnienie tętnicze spędzają nam sen z powiek, nam jako nefrologom, dlatego że przewlekła choroba nerek jest stanowczo za rzadko wykrywana we wczesnych fazach, swoich wczesnych stadiach.
Powinna być wykrywana znacznie częściej. Ja tylko powiem, że na 10 osób, które chorują, tak naprawdę 9 nie wie, że ma uszkodzone nerki. No jeżeli ktoś nie wie, że ma chorobę, nie wie, że powinien te nerki oszczędzać, na nie uważać, to po prostu nie stosuje żadnej prewencji. No a właśnie flozyny otworzyły tutaj potężne okno na te działania prewencyjne, profilaktyczne. Innymi słowy, jeżeli szybko wykryjemy uszkodzenie nerek w jakimkolwiek stadium, to jesteśmy w stanie szybciej zadziałać i pacjent uzyska benefit w postaci darowanych lat życia. Więc jest to efekt, na który nie można przymknąć oczu. I teraz co powinniśmy zrobić? Przede wszystkim powinniśmy rozszerzyć działania profilaktyczne i jakby zwiększyć wykrywalność przewlekłej choroby nerek w całym społeczeństwie, dlatego że mamy armamentarium, czyli mamy lek, który możemy ofiarować naszym chorym, który przyczyni się nie tylko do kondycji nerek, ale do kondycji całego organizmu i tak jak powiedziałam, wpłynie na długość życia. Co możemy zrobić i czy te flozyny są rzeczywiście wykorzystane szerokim frontem? No niestety nie są wykorzystane szerokim frontem, chociaż mamy już, my jako nefrolodzy, mamy już pierwszą flozynę w postaci dapagliflozyny, która jest refundowana. I bardzo fajnie, dlatego że wreszcie nasi pacjenci doczekali się oprócz pacjentów z cukrzycą, oprócz pacjentów z niewydolnością serca, również wskazań nefrologicznych. Niestety w refundacji, bo to zalecenia refundacyjne są dosyć proste. Musi być GFR poniżej 60, a powyżej 25. Musi być co najmniej czterotygodniowy okres właśnie leczeniem innym lekiem blokującym układ RAA, bądź też udokumentowane przeciwwskazania do stosowania takiej terapii. No i właśnie musi być albuminuria. I zostało wpisane, że albuminuria, czyli ten ACR, musi być powyżej 200 mg na gram. I jest to pewna skucha, dlatego że niestety wydawało nam się, że to takie proste oznaczenie stosunku albuminy do kreatyniny w pojedynczej próbce moczu. To wcale nie wymaga dobowej zbiórki moczu. No ale okazało się, że bardzo to utrudnia przepisywanie flozyn, ponieważ nie każde laboratorium oznacza ACR i nie każda jednostka, już nie mówiąc o podstawowej służbie zdrowia, w ogóle wie, co to jest ACR i potrafi pacjenta skierować do laboratorium, które ten ACR oznaczy. Okazało się to niestety pewnym szlabanem i mechanizmem zaporowym, ponieważ można to znacznie uprościć. Można by po prostu nie wpisywać cyfry do tej refundacji, tylko zaznaczyć, że musi być albuminuria lub białkomocz. Białkomocz to 80-90% albuminy, więc jeżeli ktoś ma białkomocz przewlekły, to znaczy, że ma albuminurię i to wystarczy. Natomiast jeżeli wpisujemy albuminurię bez cyfry, to wystarczyłby bardzo prosty test paskowy, który wykonany i jeżeli pokazuje, że albuminuria jest na 1+ bądź jest jej ślad, to znaczy, że tej albuminy w moczu właśnie jest 30 mg na gram kreatyniny, bądź też więcej. I to wystarczy. Więc jeżeli miałabym odpowiedzieć na pytanie, czy nefrolodzy mają lek, na który tak długo czekali, czy lek, który wydłuża życie naszym chorym, to tak mamy. Staramy się go stosować jak najszerzej i proponować naszym pacjentom. Natomiast rzeczywiście ACR, który wydawał się bardzo prostym badaniem, stanowi bardzo duże utrudnienie pójścia szeroko z tą terapią. I jest jeszcze jedno ale, mianowicie cały czas za późno wykrywamy przewlekłą chorobę nerek. Powinna wejść koordynowana opieka nefrologiczna do podstawowej opieki zdrowotnej. To się powoli dzieje, ale dzieje się to dosyć za wolno, ponieważ wiele osób tracimy. Wiele osób nie zdąży już skorzystać z tej terapii. Część osób otrzyma ją za późno, a część cały czas nie otrzyma, dlatego że cały czas opieka koordynowana nefrologiczna nie jest wprowadzona, a albuminuria i jej oznaczanie w podstawowej opiece zdrowotnej, która jest po prostu dodana między innymi do koordynowanej opieki kardiologicznej i diabetologicznej, też nie obejmie wszystkich pacjentów z tych przyczyn, o których wspomniałam już wyżej. Więc szanowni Państwo, po pierwsze pamiętajmy, że urodziliśmy się z nerkami. Powinniśmy się urodzić z dwiema, niektórzy się już na początku rodzą z jedną. Możemy mieć chorobę genetyczną, możemy mieć choroby, które zasadniczo wpływają na funkcjonowanie tych nerek, a bez nerek żyć nie można, bo to potężna fabryka, zarówno układ hormonalny potężny, jak i fabryka, która generuje i wpływa na ciśnienie tętnicze. No i potężny przemysł detoksykacyjny. Niestety, jeżeli nerka choruje, dochodzi do samozatrucia organizmu, a bez nerek żyć nie można. Oczywiście możemy pacjenta dializować różnymi technikami, możemy pacjentowi zaproponować przeszczepienie nerki, o ile nie ma przeciwwskazań, ale nie wszyscy staną się beneficjentami tego rodzaju zabiegu, więc nerki należy szanować, nerki należy oszczędzać, należy je badać profilaktycznie, chociaż raz w roku. Wystarczy badanie ogólne moczu, wystarczy kreatynina i na tej podstawie policzone EGFR. No i przydałaby się właśnie albuminuria, chociażby oznaczona testem paskowym. Ja ze swojej strony muszę Państwu powiedzieć, że nefrolodzy naprawdę robią wszystko, żeby te wskazania refundacyjne uprościć, czyli żeby to była albuminuria i lub białkomocz i to wystarczy, bez żadnych cyfr, żeby zarówno w podstawowej opiece zdrowotnej ułatwić te badania profilaktyczne, jak i Państwu ułatwić życie, bo albuminurię testem paskowym każdy może sobie w domu zrobić, można Accu-Chek kupić w w aptece i po prostu zrobić sobie to badanie w domu. Jeżeli coś jest nie tak, jeżeli jest albuminuria, jeżeli jest białkomocz, proszę Państwa, trzeba się skontaktować z nefrologiem, to nefrolog się będzie zastanawiał, czy pacjent jest do pogłębienia diagnostyki, czy pacjent jest do flozyny, czy pacjent powinien otrzymywać rozszerzoną nefroprotekcję, czy zupełnie powinien dostać inną terapię, bo na przykład terapię immunosupresyjną.